A w dzisiejszej Kuchni Grubasa testujemy Bafra kebab Brwinów. W opiniach Google dostał cztery i dwie dziesiąte gwiazdki przy dziewięćdziesięciu dziewięciu opiniach. Pachnie całkiem normalnie, jego zapach oceniam na dwie gwiazdki. Malutka torba papierowa dostaje jedną gwiazdkę. Pojedyncza cienka serwetka dostaje jedną gwiazdkę. Folia pojedynczo owija kebab, dostaje za to dwie gwiazdki. Kapturka brak. Według mnie wygląda słabo. Za wygląd dostaje jedną gwiazdkę. Ciasto jest miękkie i gumowe, dostaje dwie gwiazdki. Sos był ok, dostaje za to trzy gwiazdki. Składa się głównie z mięsa i kapusty ze śladowymi ilościami pomidora i ogórka. Dostaje za to dwie gwiazdki. Mięso nie było surowe, ale było słabo wypieczone. Dostaje za to dwie gwiazdki. Moja ocena smaku to dwie gwiazdki. Bafra kebab Brwinów dostaje w ocenie ogólnej jedną gwiazdkę.